Czy podobam się Bogu? I list do Rzymian mówi tak, że ci, którzy żyją w ciele, Bogu się podobać nie mogą. Czyli jeśli się nowo narodziłeś, ale żyjesz w ciele, nie podasz się Bogu. Ja albo ty. Ktokolwiek. Nie podobamy się Bogu wtedy. <clears throat> I tylko w duchu wykonało się. I są dwie rzeczywistości. Rzeczywistość ducha i rzeczywistość ciała. Jeżeli żyjesz w ciele, nie tyle nie podobasz się Bogu, ale jakby krzyżujesz w ogóle dzieło krzyża. Krzyżujesz w ogóle to, co zrobił Jezus i wszystko, co z tym związane. I to życie w ciele przynosi śmierć. I myślę, że to jest jedna z większych przyczyn, dla którego w chrześcijaństwie nie ma w ogóle tego, co powinno być. Bo my ludzie folgujemy sobie pożądliwością i różnym rzeczom. Nie krzyżujemy ciała i żyjemy w ciele po prostu. Bo życie w ciele to też nie chodzi tylko o pożądliwości, ale o cały system cielesnego człowieka. Cała spuścizna cielesnego człowieka. System myśli, zachowań, rzeczy, tego jest dużo. I nie można żyć w ciele i trochę żyć w duchu. Bo to się w ogóle, to w ogóle nie poleci. I <laughs> żyjąc w ciele, będziesz podlegał pod diabła. Bo panem tego świata jest diabeł. I on jest panem tych, którzy żyją według ciała. W ciele i według ciała. To jest system tego świata. System cielesny. I żyjąc według tego ciała, będziesz chodził, żyjąc w ciele, będziesz chodził z duchem tego świata. I z duchem antychrysta. Będziesz narażony na ducha antychrysta. Ale my mamy żyć według ducha, jak Biblia mówi. I uśmiercać duchem popędy ciała. I życie w duchu jest zakon i wolność. I tylko w duchu, bo nie znamy już Jezusa według ciała. W duchu tylko możemy poznać Jezusa. I myślę, że to jest właśnie to, czego brakuje. I my ludzie często możemy nie wiedzieć, dlaczego w ogóle mam kapę, dlaczego w ogóle nie chodzę w duchu, jak na przykład tamten człowiek, jak tamta kobieta. Dlaczego? No bo żyję według ciała. A czasami nawet może już tego nie widzę. Czasami subtelnie już żyję według ciała, a później już wchodzę w ogóle. I wiecie, jak duch świata. Bo tam działa duch świata, w ciele działa duch świata. Ale my umarliśmy dla ciała, umarliśmy dla ducha tego świata i nasze życie jest ukryte w Bogu i żyjemy według ducha. Bo człowiek, który żyje według ciała, on żyje zmysłami. To jest zmysłowy człowiek, cielesny człowiek, zmysłowy, zmysłami ziemskimi. Tym, co myśli, tym, co myślą ludzie na ziemi, jak się czują ludzie na ziemi, to, co widzą ludzie na ziemi. I ten człowiek chodzi w ogóle i jego panem jest szatan i duch tego świata.
I to jest cały proces uświęcenia, bo jeżeli człowiek się nowo naradza wierzący, to on musi uśmiercać, każdego dnia umieram, to jest uśmiercam cielesność swoją. I to boli. I to boli. I to jest płacenie ceny też. Bo jeszcze raz to powtórzę, Biblia mówi, że ci, którzy żyją według ciała, nie mam tu, mam tam Biblię z tyłu, ale według ciała Bogu się podobać nie mogą. Bo zamysł ciała jest wrogi Bogu. Duch tego świata jest wrogi Bogu. Rozumiesz? A ty dostałeś Ducha Świętego, tak? Jezus wziął w ciele cały, cały, cały grzech i wszystko, co z tym związane, by w nas mógł zamieszkać Duch. No i teraz On wydał tego Ducha, ten Duch zamieszkał w nas, my jesteśmy świątynią teraz i teraz mamy żyć według Ducha i postępować według Ducha. I wtedy przyjdzie namaszczenie, wtedy przyjdzie wolność, wtedy przyjdzie objawienie, wtedy przyjdzie zwycięstwo prawdziwe. Bo żyjąc w ciele nie będziesz oglądał zwycięstwa. Żyjąc w ciele będzie się pogrążał w ciemności. Oczywiście zawsze możesz wstać i Jezus usprawiedliwił cię, ale to jest szarpane życie i nie wydasz owocu. Nie oddasz chwały Bogu prawdziwie. Będziesz sam sfrustrowany. A nawet może niektórzy, bo ja tu nie chcę się bawić, ja, ty czy ktokolwiek, może chcą tak naprawdę żyć w ciele. Może się nowo narodzili, ale po prostu wolą świat. Wolą przyjemność cielesną. Wolą rozkosze tego świata. I cały system w ogóle antychrysta, ducha tego świata, tak jak myśli świat. To jest życie w ciele w ogóle. Ale my umarliśmy, tamten człowiek umarł i wraz cały system w ogóle jest to jest zmiana myślenia. Poprzez przebywanie z Bogiem, oddzielanie się dla Boga. Od ducha tego świata dla Ducha Świętego, tak? Bo dzisiaj mi Duch Święty pokazał taki obraz, że <clears throat> miasto położone na wzgórzu, w którym my jesteśmy już, to się dzieje tu na ziemi. Nie musisz sobie wyobrażać, gdzieś tam w niebie to jest. To niebo zstąpiło tutaj na ziemię, rozumiesz? Tu jestem miastem położonym na ziemi. Jeśli tylko żyję według ducha. Bo tam pisze, jeśli tylko postępujemy według ducha. I to chodzę w takiej rzeczywistości, bo zobacz. Przed Jezusem, jeszcze nie przed Jezusem, rzeczywistość należała do diabła, można powiedzieć. Tak? Było tylko ciało, tak? Grzech, ciemność. Ale Jezus przyniósł nową rzeczywistość Królestwa Bożego, tak? Pokazał, że mamy Ojca. Przyniósł rzeczywistość Królestwa Bożego i rzeczywistością jest Chrystus teraz, rozumiesz? I w tej rzeczywistości chodzimy. I w tej rzeczywistości tu niebo zeszło razem ze mną, rozumiesz? W Duchu Świętym. Tu. Ja tu jestem solą ziemi i miastem położonym na wzgórzu. A pode mną w duchu, ja mówię w duchu, nie to co widzę, w duchu, bo nie patrzymy na to, co widzimy. W duchu jest diabeł, jego w ogóle królestwo. Jeśli tylko żyję według ducha, ale jeśli będę żył według ciała, to sam będę nowonarodzony, ale sam pójdę tam do królestwa ciemności, będę żył według ciała z diabłem. Rozumiesz, o co chodzi? Dlatego tak ważne życie według ducha. Lecę do pracy. Shalom, sister, brothers. Chwała Jezusowi.